Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Dziś mam dla Ciebie wątek Oracle. Firma inwestuje w A I i chmurę w Niemczech i Holandii. Potem powiem o przejęciu startupu Play A I przez Metę w celu rozwijania realistycznych głosów opartych na sztucznej inteligencji, a także o kontrowersjach wokół zespołu muzycznego The Velvet Sundown, który okazał się w całości stworzony przez A I. Oracle ogłosiła, że w ciągu najbliższych pięciu lat przeznaczy blisko dwa miliardy euro na rozwój sztucznej inteligencji i rozbudowę infrastruktury chmurowej w Niemczech. Największa część tej kwoty, czyli około jeden miliard siedemset milionów euro, trafi do regionu Ren-Main oraz Frankfurtu, gdzie firma zamierza zwiększyć możliwości przetwarzania danych i wdrażania usług opartych na A I. Niemiecki minister cyfryzacji Karsten Wildberger stwierdził, że wybór Niemiec jako miejsca inwestycji to dowód na rosnącą atrakcyjność kraju jako centrum innowacji cyfrowych. Inwestycje Oracle wpisują się w szerszy trend, ponieważ wcześniej podobne plany ogłosiły Amazon Web Services, Google oraz Microsoft. Kolejne środki trafią do Holandii, gdzie firma chce rozbudować centrum danych w Amsterdamie, zwiększając zasoby przeznaczone na usługi A I. Łączna wartość inwestycji w tym kraju to niemal miliard dolarów, a Oracle nie wyklucza otwarcia nowych lokalizacji, choć uzależnia to od sytuacji rynkowej. Meta ogłosiła przejęcie startupu Play A I, który specjalizuje się w tworzeniu głosów brzmiących jak ludzkie przy użyciu sztucznej inteligencji. Według doniesień Bloomberga cały zespół Play A I ma dołączyć do Meta już w przyszłym tygodniu, co potwierdzono wewnętrznym komunikatem firmy. Meta uznała technologię opracowaną przez Play A I za idealne uzupełnienie swoich działań w zakresie A I Characters, Meta A I i tworzenia treści audio. Przejęcie wpisuje się w szerszą strategię Meta, która obejmuje intensywne inwestycje w rozwój A I, w tym pozyskiwanie specjalistów z OpenAI oraz współpracę ze Scale A I. Szef Scale A I, Alexander Wang, dołączył ostatnio do Meta, gdzie pokieruje nowym zespołem pracującym nad superinteligencją. Szczegóły finansowe transakcji nie zostały ujawnione. I na koniec zespół The Velvet Sundown zdobył ponad milion odtworzeń na Spotify w ciągu kilku tygodni, zanim ujawniono, że jego muzyka, wizerunek i historia zostały w całości stworzone przez sztuczną inteligencję.
Początkowo projekt określany był jako syntetyczny pod kierunkiem człowieka. Jednak po ujawnieniu, że do produkcji użyto platformy Suno, przedstawiciel grupy nazwał przedsięwzięcie artystycznym żartem. Ostatecznie zespół potwierdził swoje A I pochodzenie, opisując się jako twór nie do końca ludzki, nie do końca maszynowy. Sprawa wywołała dyskusję o potrzebie oznaczania muzyki generowanej przez A I, co, jak podkreślają przedstawiciele organizacji branżowych, jest kluczowe dla transparentności i ochrony praw twórców. Szef Ivors Academy, Roberto Neri, zwrócił uwagę na brak regulacji i potencjalne naruszenia praw autorskich, szczególnie gdy modele są trenowane na cudzych dziełach bez zgody. Platforma Deezer już wprowadziła system wykrywania utworów stworzonych przez A I, ale Spotify nadal nie oznacza takiej muzyki, co budzi obawy o przejrzystość i uczciwość wobec słuchaczy. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.